Tak, kiedyś będziesz świetną gierką. Kiedyś cię naprawią i będzie można... O kurde, już jesteście. Przybyliście. Siemandero, witam serdecznie, moi drodzy, na kolejnych gównianych newsach. Dzisiaj gówniane newsy są z kolejnej wspaniałej konferencji. Ja te konferencje ostatnimi czasy tak bardzo uwielbiam, one są tak wspaniałe, tak zajebiste, że aż mi się srać chce w kiblu, jak je obejrzę. Moi drodzy, odbyła się konferencja Gamescom Opening Night Live. Wspaniała nazwa, to jakbyś nie mógł nazwać Gamescom, ale już muszę dodać Opening Night Live. Tak, Opening Night Live. Słuchajcie, nie będę przytaczał tutaj wszystkich gównianych gier, które zaprezentowali, bo po prostu nie mam na to czasu, nie mam na to chęci i generalnie yy, yy, do bani było. Do bani było. Jakbym miał oceniać tę konferencję w skali od jeden do sześciu, to dałbym takie, ja wiem, może trzy. Dałbym trzy za to, że nie było dużo pitolenia, a jednak tych trailerów trochę wlatywało i nie trzeba było jakoś bardzo mocno na to czekać, no ale same, sama, sam pokaz gier był bez rewelacji. Ja tutaj skupię się tylko na kilku dosłownie pozycjach, ich jest bardzo mało, także od razu o tym mówię, że jest ich naprawdę mało i nie będzie to chyba jakiś mega długi materiał. Otóż, moi drodzy, w końcu po, uwaga, ośmiu latach, bo dokładnie osiem lat temu został zaprezentowany jakby pierwszy jakiś wstępniak do gry Dead Island dwa, tak, moi drodzy. Dead Island dwa w końcu został yy, zapowiedziany po ośmiu latach. Dostaliśmy generalnie trailer. Tytuł był rozwijany przez trzy studia. Pierwsze studio to był yy, Yager Interactive, później zostało to oddane jakimś studiu Sumo Digital, a w ostatecznym rozrachunku za tę grę wzięło się studio Dumpster, Dumpster Studio. Dumpster Studio. Gra zadebiutuje trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Niestety po raz kolejny dostaniemy e, rozłam generacyjny, więc y, bardziej bym się spodziewał, że gra będzie była tworzona na konsole takie jak PlayStation cztery, Xbox One, Xbox One S, Xbox One X, a jakiś tam lekki upgrade generacyjny do P S pięć i Seriesów, Xów, Sów. Także, no i oczywiście komputerów stacjonarnych, więc tutaj jakby, no powiem szczerze, dupy pewnie nie urwie. Gra będzie dziać się raczej w fikcyjnej wariacji miasta Los Angeles, bardziej na wyspie niż na mieście, ale jest to niby miasto, z tym, że jest to jakaś tam warnia, wariacja. Z gameplayów, z trailerów zauważyłem, że będzie taki lekko czarny humor zombiakowy, połączony lekko z horrorem, ale tak nie za bardzo. Nie będzie na pewno motywów le parkour, ale widziałem, że zombiaki się dosyć fajnie yy, zabija, rozwala. Wydaje mi się, że Dead Island dwa yy, dużo bardziej mi podejdzie niż Dead Dying Light dwa, od którego się kompletnie odbiłem, ale to nie tylko ja się odbiłem od Dying Lighta dwa, bo no, wielu też moich znajomych się odbiło od Dead Lighta dwa. Generalnie Dying Light dwa, jakby to powiedzieć, no nie był godną kontynuacją Dying Lighta jeden, aczkolwiek znajdą się osoby, które bardzo mocno e, tutaj propsują ten tytuł. Okej, no gusta gustami. Dostaniemy koopa, dość nietypowego koopa, bo nie na czterech graczy, a na trzech graczy. Nie wiem dlaczego tak dziwnie y, twórcy sobie postanowili, no ale okej, będzie kooperacja, e, będzie sześciu bohaterów do wyboru. E, oprócz tych sześciu bohaterów jeszcze będzie możliwość e, budowania asetów, czyli motywy R P G-owe troszkę tam gdzieś będą w tym całym show. E, I, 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 no i moi drodzy, tyle na razie, jeżeli chodzi o Dying Light. Aha, data wydania, nie wiem czy mówiłem, trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli no jeszcze trochę, no ale już wstępnie powiedzmy e, wiemy co jak. Też Amazon, z tego co wiem, kilka dni temu e, zmaścił troszeczkę tą premierę na Gamescomie, bo już wydali, e, znaczy wydali, zapowiedzieli jakie opakowanie, zapowiedzieli w ogóle, że, Day, e, że Dead Island dwa będzie generalnie e, wypuszczony. Także mm, osobiście nawet czekam, zainteresuję się tytułem, może się od niego aż tak mocno nie odbije, jak to było w przypadku Dying Lighta. Dead Island dwa, no, powstający w tych bólach ośmiu lat w końcu i po trzech deweloperach, trzech studiach w końcu y, wyszedł na światło dzienne i może coś faktycznie z tego wyjdzie. Mam taką nadzieję. E, kolejny tytuł, który był pokazany na Gamescomie, to oczywiście Hogwarts Legacy. E, niestety tutaj jest no, informacja, bym powiedział, dosyć smutnawa, z tego względu, że Hogwarts Legacy zostaje przełożony na przyszły rok. Generalnie gra się miała pojawić pod koniec tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale deweloper mm, potrzebuje tam tych szlifów na tej grze. To znaczy, no rozumiem, okej, ja to mogę zrozumieć. Jeżeli deweloper potrzebuje doszlifowania tytułu, zmniejszenia ilości błędów i wydania produktu kompletnego, który nie potrzebuje pierdyliarda patchów łatek. Mogę to zrozumieć, spoko. Gra ma zadebiutować generalnie w lutym, czyli szczerze powiedziawszy w lutym w przyszłym roku, czyli no, Dead Island dwa będzie miał spory problem. Tutaj może się skończyć tak, że Dead Island dwa zostanie przeniesiony na inny miesiąc. Chyba nie będą chcieli się napierdalać z Hogwarts Legacy, tym bardziej, że Hogwarts Legacy jest spadkobiercą gier Harry'ego Pottera. Kto lubi Harry'ego Pottera, to lubi Harry'ego Pottera, aczkolwiek ja te Hogwarts Legacy też oglądałem, jak to mniej więcej się tam prezentuje i powiem szczerze, jak nie jestem fanem Harry'ego Pottera, tak Hogwarts Legacy może okazać się generalnie przyzwoitym tytułem, aczkolwiek na pewno nie tytułem w stu procentach dla mnie, gdzie ja tą grę na premierę kupię i będę grał, tak? Może kiedyś, jak mi się zachce i stwierdzę, że faktycznie bym se pograł, to se kuźwa kupię i se pogram. No, w skrócie, fani czekali na konkrety, otrzymali nie konkrety, otrzymali to, że gra będzie przeniesiona na przyszły rok, ale tak jak mówię, jeżeli mają ją dopieścić, poprawić, to jak najbardziej spoko. Mogę, mogę to zrozumieć, także okej. Moi drodzy, trzeci tytuł, który mnie interesuje i interesował wcześniej i znowu mnie interesuje, to oczywiście The Callisto Protocol. Moi drodzy, The Callisto Protocol oczywiście jest to też spadkobierca gry Dead Space. Przypomnę, E A miało takie studio Visceral Games, które tego Dead Space'a wydawało za pod szyldem E A, oczywiście po trzech częściach i po wydaniu Battlefield Hardline'a E A zabiło Visceral Games. Teraz Visceral Games, nie wiem, czy istnieje, nie istnieje, już jest inne studio. Tworzą sobie The Callisto Protocol. W skrócie, yy, fabuła dwa tysiące, dwa tysiące trzysta dwudziesty rok. Dobrze powiedziałem? dwa tysiące trzysta dwudziesty rok. Przepraszam. Yy, rozgrywa się na Księżycu Jowisza, tytułowym Callisto, moi drodzy. Yy, główny bohater yy, oczywiście jest więźniem i musi generalnie z tego mm, więzienia i z tego całego Callisto po prostu uciec, no ale nie będzie tak łatwo, bo musi się zmierzyć z krwiożerczymi bestiami, na temat których no nie wiemy za wiele, są ohydne, są brzydkie yy, i właściwie tyle. Znaczy powiem wam tak, im dłużej oglądam yy, jakieś gameplaye z Callisto Protocola, tym bardziej mój hype na tą grę generalnie opada i bardziej ta gra zaczyna mi przypominać połączenie faktycznie Dead Space'a, ale z motywami The Evil Within, bez kitu. Yy, zwróćcie uwagę na poruszanie się postaci w przykuceniu, przykuc, kuca sobie, skrada się tych potworków. Te potworki w ogóle są kurwa ślepe, nas nie widzą.
Świeci im gość latarką po mordzie, a one w ogóle nie widzą. No, takie, takie mechaniki trochę The Evil Within i to, i to zaczyna poniekąd wychodzić. Oczywiście dla mnie to nie jest w żadnym stopniu żaden minus, bo ja, o, o ile The Evil Within dwa podobał mi się mniej od The Evil Within jeden, to generalnie cała, cała gra jako, jako uniwersum dwóch części moim zdaniem wypadło świetnie. No i teraz też mamy takie ery, generalnie taką modę, że twórcy nie, nie wymyślają jakichś nowych rzeczy, tylko bazują na tym, co już inne gry nam zaprezentowały i biorą z tych innych gier te najlepsze rzeczy i próbują te najlepsze rzeczy łączyć w jedną całość. Więc tutaj widzę trochę podobizny z The Evil Within dwa. Premiera w tym roku, w grudniu, cenowo gra się prezentuje spoko, ale o tym generalnie już mówiłem. Sam fakt, że zaprezentowali na Gamescomie po prostu e, jakiś tam nowy urywek z gry, nowy gameplay, ale mówię, przypomina to troszeczkę e, motywy i mechanikę z The Evil Within. To dla mnie oczywiście nie jest w żadnym stopniu minusem, ale generalnie czym dłużej, tym mówię, mój hype po prostu zaczyna y, opadać. Czy to dobre? Raczej nie, no ale zobaczymy, y, jak gra będzie się prezentować, jak wyjdzie. I moi drodzy, na koniec dwie informacje ciekawostkowe. Pierwsza to oczywiście Sony zapowiedziało nowego pada. PlayStation pięć DualSense Edge. Brzmi jak nazwa maszynki do golenia. Eee, oczywiście za dużo informacji nie dostaliśmy. Znamy wygląd tego pada. Różni się niewiele od zwykłego DualSense'a. Eee, ceny też nie znamy. Cena to pewnie jakieś tysiąc cebulionów w Polsce, bądź tysiąc dwieście, bo Sony lubi też przypierdolić cenowo. No na pewno nie będzie kosztował siedemset złotych, to, to, to na to nie liczę. Wymienne gałki, moi drodzy, jakieś tam dodatkowe przyciski, można to lepiej dostosować, sranie w banie, dupolanie. Szczerze powiedziawszy tak, więcej padów wydają dwie korporacje, czyli Sony i Microsoft, niż kurwa gier, aczkolwiek jeszcze w przypadku Sony jakieś tam gry się pojawiły, jakiś był Ratchet, było, było Gran Turismo, był Horizon, będzie God of War Ragnarok. Tak w przypadku oczywiście Microsofta kurwa nie wyszło nic poza y, Forzą Horizon pięć, y, Flying Simulator, ok, i chyba tyle. <laughs> Nie żebym hejtował jakiś obóz, bo nie jestem ani zielony, ani niebieski, w sensie nie, nie jestem fanboyem żadnej z tych, tych platform, po prostu gram na tym, na tym, co mi lepiej, ale generalnie w skrócie, no wydają setki padów, a nie ma po prostu gier. Nie ma gier, więc na cholerę mi jakieś super zajebiste pady, jak nie ma konkretnie zajebistych, fajnych gier. Zresztą, szczerze powiedziawszy, rynek gier w ogóle już, moim zdaniem, to no upada. Upada. Już, już w ogóle Te konferencje kompletnie nie są ciekawe, mało w ogóle konkretnie jakichś fajnych gier, pełno kurde jakichś indorów, pełno jakiegoś ścierwa, jakiegoś shitu beznadziejnego. Ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach już ciężko jest wymyśleć może jakieś tytuły, ale są na przykład takie marki, gdzie można pociągnąć kontynuację, a tu jest dupa. Tu jest dupa, dupa i jeszcze raz dupa. Także ja nawet nie wchodziłem w strukturę tego Gamescomu, żeby zobaczyć, ile tam tego gówna wydają i wydali, w sensie ile tych gier indie, jakichś studiów trzecich, kurwa, gier jakichś w ogóle kompletnie beznadziejnych, gdzie ja realnie na to nie miałbym czasu. Już nawet na to nie patrzyłem. Aha, Goat Simulator jeszcze będzie wychodził, też trzecia część. No super, super. Szkoda, że nie zrobili z tego ekskluzywa na konsolę Microsoftu pod Series X osiem K sto dwadzieścia Phil Spencer, nie? Także porażka. I kończąc, moi drodzy, ten cały yy, monolog yy, gównianych newsów odnośnie Gamescom Opening Night Live, moi drodzy, wszyscy czekali na Hideo Kojimę. Jak ktoś nie zna Hideo Kojimy, to wam przypomnę, Hideo Kojima jest twórcą chociażby jednej głównej serii w jego życiu, czyli Metal Gear Solid. Wydawał to pod szyldem Konami, potem się pogryźli przy tworzeniu Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain. Teraz Hideo Kojima działa yy, pod swoim szyldem studia Kojima, Pro, Kojima Production bodajże. Generalnie był zawsze kojarzony z Sony, ale jest tam też jakieś kolabo z Microsoftem. Nie wnikam, spoko. Ja jestem osobą, która nie, nie, nie jest wkurwiona na to, że jakiś twórca wydaje pod innym szyldem gry, jak wydawał wcześniej. Uważam, że każdy, kto ma odpowiedni sprzęt, powinien dany tytuł sobie ogrywać. Jak ma peceta, to niech sobie ogrywa na pececie, jak ma na konsoli, niech sobie ogrywa na konsoli. No i generalnie, moi drodzy, wszyscy czekali, myśleli, że będzie jakiś boom, jakiś szum, że wyjdzie Hideo Kojima i przedstawi na przykład, nie wiem, Death Stranding dwa, która i tak by wyszła pewnie za cztery lata, albo za pięć, albo nie wiem, no jakiś w ogóle jakiś tytuł. A tu sobie wychodzi Hideo Kojima, mówi sobie po tym hancia, kancia, kuniu, knia, muń, kni, kum, kam, kuni, kni, kuni, kuni, i moi drodzy, Hideo Kojima pojawił się na Open Night Live yy, Gamescomie, by ujawnić swój podcast. Czujecie tą kapę? Wszyscy czekają na jakiś tytuł od Hideo, a gościu wychodzi i padło, że on sobie będzie podcast prowadził. Będzie miał podcast. Rozumiecie? Będzie podcast.
Super. Tym y, śmiesznym, prześmiewczym akcentem, moi drodzy, kończymy gówniane newsy. Były one krótkie, były one konkretne. Tak jak mówiłem, Dead Island dwa, Hogwarts Legacy, The Callisto Protocol, zdecydowanie tylko i wyłącznie te tytuły mnie interesują. Reszta dla mnie jest kompletnie zbędna. Z ciekawostek jeszcze raz powtórzę, PlayStation pięć DualSense, no i Hideo Kojima będzie prowadził swój podcast. Tymczasem Krupu Złoty, koleżanko Złota, zostaw subskrypcję kanału, łapkę w górę, łapkę w dół. Szczególnie ty, kolego złoty, i ty, koleżanko platynowa. I do usłyszenia na kolejnych materiałach w moim wykonaniu, na moim kanale TakSobieGadam. Elo, elo, z Bogiem, trzymajcie się, na razie.